I Dawid znalazł się w wielkim utrapieniu, bo lud chciał go ukamienować. Dusza całego ludu bowiem była rozgoryczona z powodu swoich synów i córek. Dawid zaś wzmocnił się w Panu swym Bogu. Pierwsza Księga Samuela, trzydziesty rozdział, werset szósty. Dawid w czasie swego nieszczęścia wzmocnił się w Panu. Dawid był bardzo strapiony. Brak wiary w krytycznym momencie sprawił, że Dawid i jego ludzie zawarli bezbożne przymierze z Filistynami i zamierzali razem z nimi walczyć przeciwko Izraelowi, ludowi Bożemu. Bóg nie chciał na to pozwolić. W Bożym planie Bóg używał Filistynów jako swojej rózgi, by karcić króla Saula z powodu jego nieposłuszeństwa i samowoli. Opatrznościowo Bóg powstrzymał Dawida od walki przeciwko jego własnym braciom. Kiedy Dawid i jego ludzie wrócili do Syklag, zastali miasto spalone ogniem, a ich żony, synów i córki wzięte do niewoli przez Amalekitów. Niektórzy z mężczyzn, którzy szli za Dawidem, byli gotowi go ukamienować, bo byli rozżaleni swoją wielką stratą. Dawid przekonał się na własnej skórze, że jego własne rozumowanie sprowadziło na niego i jego ludzi niebezpieczeństwo, które chciał, którego chciał uniknąć. Czytamy, że w swoim wielkim nieszczęściu Dawid umocnił się w Panu swoim Bogu. Następnie Dawid wezwał Abiatara, kapłana, i zapytał go o zdanie, coś, czego wcześniej nie robił. Wtedy Pan nakazał Dawidowi ścigać wroga i zapewnił go o zwycięstwie. W ten sposób Dawid odzyskał wszystko, co było stracone. Nie zabrakło niczego z tego, co zostało im odebrane. Jak często przyczyniamy się do problemów, w których się znajdujemy. Jednak Pan pozostaje niezmienny w swojej miłości i trosce o swój lud. On używa tych prób, aby odciągnąć nas od naszej dumy i własnej woli i przyciągnąć nas bliżej Niego. Kiedy odwrócimy nasze oczy od samych siebie i skierujemy je na Pana, On poprowadzi nas we właściwy sposób. Pouczę cię i nauczę cię drogi, którą masz kroczyć, poprowadzę cię swoim okiem. Psalm trzydziesty drugi, werset ósmy.
I Dawid znalazł się w wielkim utrapieniu, bo lud chciał go ukamienować. Dusza całego ludu bowiem była rozgoryczona z powodu swoich synów i córek. Dawid zaś wzmocnił się w Panu swym Bogu. Pierwsza Samuela, trzydziesty rozdział, szósty werset.